Tu wszystko gra OK to hasło 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już 28 stycznia cała Polska i nie tylko będzie zbierać na nasze płuca po pandemii, zarówno te dziecięce, jak i dorosłe. W zeszłym roku udało się zebrać blisko 2 miliardy złotych, z czego udało się kupić blisko 71,5 tysiąca urządzeń.
Każdy z cel jest bardzo ważny, bo okazuje się, że to są narzędzia, sprzęt medyczny, który jest potrzebny do diagnozowania i leczenia pacjentów, a ten jest bardzo aktualny. Jesteśmy świeżo po pandemii, a tak naprawdę infekcje covidowe cały czas się pojawiają, cały czas trwają. Wiemy z ostatnich lat, że dochodziło do i dochodzi cały czas do uszkodzeń układu oddechowego, uszkodzeń płuc. W związku z tym temat jest bardzo aktualny i na czasie.
Pandemia COVID odcisnęła się dużym piętnem na całym naszym społeczeństwie. I w początkowej fazie pandemii zwykle skupialiśmy się na leczeniu ostrych objawów, natomiast w miarę upływu czasu, miesięcy, a nawet już teraz lat, coraz większego znaczenia nabierają odległe skutki pandemii i infekcji COVID-19.
COVID w pierwszej kolejności atakuje nasze płuca, więc to one muszą się borykać z najgorszymi powikłaniami, zwłaszcza tymi długoterminowymi. Dla pacjentów po przebytej chorobie jest możliwa rehabilitacja, refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ale potrzeb jest wiele, a możliwości są ograniczone.
Bardzo się cieszymy z tej inicjatywy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, że zdecydowała się w tym roku wesprzeć pacjentów chorych na COVID i cały program rehabilitacji i długoterminowej opieki nad tymi pacjentami. Bardzo się z tego cieszymy, bo wiemy, że tutaj jest to uznana marka i na pewno i nasi pacjenci, i my będziemy cieszyć się z nowych możliwości leczniczych, z nowego sprzętu.
W niedzielę 28 stycznia każdy z nas będzie mógł wesprzeć ten cel. Można to zrobić tradycyjnie, wrzucając pieniądze do puszek lub licytując podczas aukcji.
Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu proponuje bardzo liczne atrakcje. Możemy na przykład poprosić chór naszego uniwersytetu, żeby zaśpiewał życzenia, które wskażemy. Wizyta w Centrum Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, oglądanie i możliwość zobaczenia, jak działa robot Da Vinci w szpitalu uniwersyteckim. Naprawdę bardzo bogata oferta. Zaproponowałem wspólny trening, więc jeżeli ktoś z Państwa wylicytuje na aukcji ten wspólny trening, spotkamy się i razem sobie pobiegamy, porozmawiamy o bieganiu, o zdrowiu, o Pasjach sportowych. Bardzo serdecznie zapraszam do udziału, bo każda złotówka z tych aukcji wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Inicjatywa Jurka Owsiaka ma już ponad 30 lat. Przez ten czas udało się zebrać ogromne środki i pomóc milionom pacjentów. Aż trudno sobie dziś wyobrazić polskie szpitale bez czerwonych serduszek.
No raczej nie. Dużo sprzętu dostajemy i jest to bardzo ważny sprzęt dla ratowania życia i zdrowia, również diagnostyczny. W starej klinice jeszcze, która się mieściła przy ulicy Dyrekcyjnej, również mieliśmy mnóstwo sprzętu z Wielkiej Orkiestry.
Ciężko jest robić takie symulacje, co by było gdyby, natomiast jest to ogromny zastrzyk finansowy, sprzętowy, bardzo duże wzmocnienie. No, nie jest żadną tajemnicą, że medycyna boryka się z trudnościami finansowymi i potwierdzają to i pacjenci, i lekarze. I każde takie wzmocnienia to jest akurat ogromne i bardzo celowane, bardzo przemyślane, bardzo dobrze dobrane. W związku z tym należy się tylko cieszyć, że możemy korzystać z takiej pomocy i że hojność ludzi wspierających Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy może pozwolić na ratowanie wielu żyć.
32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się 28 stycznia. Zuzanna Kuczyńska, Echo24.